Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i witam was w kolejnym odcinku z Forza Horizon 4. Znowu, tak, przepraszam, dawno nie było filmu, bla bla bla, darujcie mi już. <laughs> Nie róbcie burdy. Dzisiaj, jak widać, nie jestem sam. Jest tutaj ze mną dzisiaj Leo w tym AMG GT 4-door Coupe, także może się pan przywitać się.
Siemanko. Dzień dobry, witam serdecznie. Wiesz, że złoję ci dupkę?
Zobaczymy, nie strasz, bo się zesrasz. <laughs> No, także ja dzisiaj sobie szaleję w Audi RS7 z 2013 z silnikiem benzynowym 4-litrowym o mocy 560 koni i monstrualnym momencie obrotowym. Ale, no nie jestem tutaj jedyny, ale mam oczywiście lepsze auto, bo mam rejestrację SDPRDS, a on tego nie ma, także
Dobra, nie krytykuj, nie czaruj, bo ja wiem, co mam pod maską. Ty wiesz, że masz na pewno tych koni mniej. Ja tutaj na chwilę obecną posiadam 640 koni i 900 momentu obrotowego, co daje mi naprawdę bardzo fajne przyspieszenie. I powiedz mi tak z ciekawości, czy zrobisz to poniżej 4 do setki?
postaram się, aczkolwiek nie obiecuję nic, niczego wolę nie zapeszać, jak i również się nie chcę zakładać, żeby nie było. <laughs>
A szkoda, bo myślałem, że taki przyjemny zakładzik by był. Dobra, <laughs> to słuchajcie, może to co, sprawdzimy te furki, przejedziemy się.
To jest. <laughs> Nie, jak już to wolniejszy przodem, żeby w razie co nikt mnie nie wyprzedził.
Tak, wiesz co, siłą perswazji ja jestem bardzo sercem za Audi, ale tył w RS7 jest fenomenalny.
No też tak uważam. Nie wszyscy tak uważają, bo niektórzy myślą, że tył RS7 wygląda, jakby ktoś wjechał kowadłem z góry <clears throat> w to auto i tak się spłaszczyło i zostało, ale w takim razie to chyba było najładniejsze kowadło, jakie widziałem w życiu, bo mi się ten tył podoba.
Wiesz, co ci powiem? Zobacz sobie na tył RS7, ale to już po odcinku. I chłopaki tutaj z odcinku, widownia twoja, też mogą sobie spojrzeć. Jak ktoś ma taki rąbek wizualizacji, takiej wyobraźni, to niech sobie wpisze w Google Skoda Rapid. I z tyłu Skody Rapid zaciąga mi właśnie tym RS-em, nie?
Poważnie? Serio?
Autentycznie, no zobaczysz sobie sam.
Jedziemy prosto, bo tam jest, no taka powiedzmy dość równa prosta, żeby bez większych zakrętów.
Mhm.
I co? Nie wiem, czy słyszysz mój klakson? To możemy jechać na...
<laughs> O, uwierz mi, że słyszę.
<laughs> To możemy jechać na trzeci.
<laughs> Gdybym się bał horrorów, to bym się przestraszył. Gdzie mierz tym krajem?
Ten co zrobił tej... O kuźwa, aż mi się puszka przewaliła z wrażenia normalnie. <laughs> Dobra, to co, na trzeci... O, ty, już, tak, no już się popisałeś. <laughs> Dobra, jedziemy 30 na godzinę, z 30 na godzinę startujemy i na trzeci klakson jak zatrąbię, nie?
No dobra, no.
Także ustaw się tylko obok mnie, bo jesteś trochę z tyłu.
Dobra, spoko.
Do przodu.
Daję ci fory. <laughs>
Daj, a no tak, dobra, to doceniam. O shit.
A, idzie jak złe.
<laughs> Pa co robi, pa co robi tej. Jedź, jedź, nie zwalniaj w ogóle.
Zobacz.
Pa jaki wariat.
Zobacz, co się święci.
Ten co odwalił, pa, pa.
Patrz.
<laughs>
Halinka, ciepnij szóstkę, bo wyprzedzą. <laughs> O, czekaj.
O!
Ale zniszczyłeś murek, czy poleciałeś po moich śladach? <laughs>
I zniszczyłem mury, ale później tak zbuczyłem na twój tor wyżłobiony, nie?
Aha, to dobrze, to chociaż zawieszenia nie uszkodziłeś, bo ja czuję jakieś luzy. <laughs>
<laughs> No to ja mam teraz szybsze auto w takim razie, no kurde, nie chciałem ci tego mówić, ale to było specjalnie, nie?
No, zobaczymy, tutaj jest taka fajna prosta. Może nam się uda tutaj zmierzyć.
Gdzie masz tą prostą? A to za tym zakrętem chyba jest, nie?
No. Tutaj za tym zakrętem jest taka w miarę fajna prosta. Wiesz, czego ja ci zazdroszczę? Wysuwanej elektronicznie lotki z tego RS-a.
A właśnie, bo ty nie masz wcale, albo masz już auto... Tak, wysuniętą już jest.
Mam już wysuniętą, niestety.
No to jest akurat fajne, no.
Zazdroszczę mega.
To mi się też podoba. To co?
Ej, nie chcesz się zamienić? Dopłacę.
Wiesz, no jakby nie patrzeć, mam wolniejsze auto, więc dla mnie jest ważniejsza prędkość, nie?
Nie, to nieważne.
A ty też masz klimatronik w aucie, więc mi by pasowało.
<laughs>
<laughs>
Dobra, zaraz za tym łukiem gdzieś tam, jak ta ciężarówka jedzie, będziemy mieć tą prostą. Taką mam nadzieję, bo ja nawet w Forzie mapki nie mam.
A ty nie wiesz, ale tam jest... A ja mam, a ta ciężarówka, co jedzie przed nami, to widzisz taka czerwona, bo to jest ciężarówka Coca-Coli, tak naprawdę.
No na święta jedzie, bo zima jest.
No dokładnie, no masz już zimę, więc idealnie się złożyło, nie? <laughs>
<laughs> Pewnie. Słuchaj, Ale tak szczerze mówiąc, to co, my te autka też później dłubniemy, czy nie?
No coś się dłubnie i pojedziemy specjalnie na lotnisko, bo tam masz prostą taka picobelle, picuś glancuś i tam zobaczymy, co się da wycisnąć z tych silników, które są fabrycznie zamontowane, bo nie będziemy robić żadnych swapów, żadnych zamian, tylko to, co mamy w środku, po prostu ulepszymy najbardziej jak się da i stuningujemy według swoich preferencji, nie?
Mhm. Tak, tak. Ale ty masz biedne to RS7, wiesz czemu?
No brudne, wiem.
Ha! Nie masz szyberdachu. <laughs>
<laughs> O panie.
Zrobiłeś mądrze, bo w RS7, A8 i A6 zapychają się odpływy, jeżeli chodzi o szyber i się często leje na akumulator z tyłu i powoduje pożar w aucie.
No.
Także jak masz spalone auto typu Audi z tyłu, z prawej strony, to znaczy, że lała się woda od szybra. <laughs>
I widzicie, dobrze znać takiego typa, który wam powie, dlaczego auto wam się zapali, więc jakby wam się zapaliło, to już wiecie, kogo jest to sprawa przynajmniej, nie? <laughs>
Tak, warto to przeczyścić, bo uwierzcie, <laughs> później mogą być z tego same problemy.
Dobra, słuchaj, myślę, że możemy już tutaj zacząć, co? Bo tam już jest taka leciutka, ale co, od zera może tym razem, bo wtedy było z biegu, to teraz byśmy od zera sobie zaczęli.
No, pewnie. No dobra.
Dobra.
To powiem ci, nie sprawdzałem jeszcze launch control w tym autku.
Zobaczymy. O, patrz jak równo stoimy, kurde. Dobra, no to może teraz twój klakson, ja zobaczę, czy słyszę, daj mi na próbę.
Idealnie. Ha, zabawny jesteś, ja nie wiem, jak tu klakson mam. Czekaj.
<laughs>
Sekunda. Gdzie mierz tym szprajem?
2 lata. Ten jak się wpierdzielił Abarthem.
Kurde, ja już go puszczę. Ja już chyba wiem, gdzie mam klaksonik, czekaj.
Dobra, chyba jest git.
Dobra, jest dobrze. Fajnie te fale wyglądają tego morza.
No.
Brrr, ale zimno aż mi się zrobiło. Dobra. <laughs> Zgasł! Ja mu w gaz, a on zgasł!
Mówili, kup Mercedesa, mówili, będzie fajnie, mówili.
Jedź, jedź! Mówię, launch control zrobimy, fajnie będzie.
To, że ci wyszedł ten launch control.
<laughs>
<laughs> O się.
Dobra tam, ja już mrugam prawym okiem, będę wyprzedzał.
<laughs> Ej, pa, jeszcze mnie weźmie, co za hultaj. Jaki huncwot.
Zobacz, co jest, do końca, do końca!
Pa, nie. Pff, no ty, no kurwa, wyjechał mi ziomek.
Gdzie? Ale mnie zabrało.
<laughs>
Mało mnie z fotela ze stelażu nie wyrzuciło. <laughs>
Kuźwa, dosyć, że mu zgasł, to jeszcze ma straty w aucie, bo przypieprzył i to nieźle.
No, części do RS-a teraz więcej znajdziesz, nie? W sumie. Bo jest nie tak świeża jak ten Mercedes.
No, dokładnie, no Mercedes...
I troszkę niesprawiedliwe to porównanie, ale...
Ej, na biednego nie trafiło.
Co, tak bokiem? Perfidnie? No dobra.
No kurde, pa, tylko muszę mieć cały czas skręcone koła w prawo, nie?
Zobacz, jak to idzie.
Ale normalnie, na jedynce pałujemy.
Ja tu mam trochę ciasno, bo ten mi się wrzucił tutaj. O, ty kompotem tym.
Ciasno, ale własno.
Ej.
Też miałem ciasno właśnie. O kuźwa, ten co robi.
O, czekaj.
<laughs> Ale ty masz więcej mocy.
Patrz, no i na jedynce mi go nie chce. Nie chce mi go na jedynce rzucić tak perfidnie. Muszę na dwóje wrzucić.
No to strzał ze sprzęgła, jazda.
Ze sprzęgła. <laughs> Strzał ze sprzęgła w automacie.
<laughs> No co, można?
<laughs> Dobra, no. Fail RP. <laughs>
<laughs> Dobra.
Ale wiesz co powiem ci?
No.
Bardzo przykro mi jest z powodu tego, że kompotów nie dodali do samochodów garażu.
Ej, naprawdę, ale <laughs> wyobraź sobie te dzikie drifty kompocikiem, kurde.
Chętnie by takiego poupalał, nie? No masakra, no świetna sprawa by to była.
Mokry sen każdego nastolatka.
Ale zobacz, jaką trumnę jeszcze ma na tym dachu.
<laughs> No współczuję chłopowi, no co.
No patrz, no. Nie chciałem uszkodzić.
Ale patrz, jakie kolory!
Nie, lusterko masz!
Jakie kolory one tu mają, kurde, metalika normalnie, ty się nie znasz.
Ty zobacz. Ty, ale to nie jest, to jest nic, nie? Widziałeś, jaką długimi mruga? Żebyś mu zjeżdżał? Kierunkowskaz, ale na lewo włączył <laughs> i długimi mruga.
Taki cajek, no.
<laughs>
No to kurde, też na biednego nie trafiło, bo kierunkowskazy, które są w opcji przecież dokupił chyba, nie?
No tak, ale wiesz, on ci mruga, lewy kierunek, żebyś zjechał w spada, będzie wyprzedzał. <laughs>
<laughs> Pa, co robi?
Ło. Dobrze.
Na dwójeczce, na ręcznym jazda. I co? 4Motion, co tam jeszcze jest? Quattro, co jest w Mercedesie? 4MATIC. Panie, wszystkim bokiem pociśniesz.
Formatik.
Wystarczy tylko chcieć.
Albo odpiąć czujniki ABS z przodu i system widzi tylko napęd na tył i tylko tak działa.
Albo no, też druga sprawa, to po taniości, jak ktoś chce oszczędzić. <laughs> Dobra, słuchajcie, to teraz jak pościgaliśmy się fabrycznymi samochodami, to lecimy do garażów swoich i zobaczymy, co da się z tych cacuszek wycisnąć. Kurde, pa jaki wariat.
Czekaj, bo tak nie można w aucie cały czas siedzieć. Dzień dobry panie Mirku, dzień dobry panie Januszu. Ja tu bym chciał pochodzić.
Dobra.
Kurde, panie, panie! <laughs> Z 500 zł pakiet premium będzie.
No powiem ci, że ten mój mechanik to jakiś biedny, bo ja tu sam siedzę, a ty tam widzę, że szampańską imprezę masz normalnie.
Normalnie, zaraz jak skończymy tuning, to weźmiemy szampana i jak statki się cumuje, to się szampana na burcie rozpieprza, nie? Tak samo zrobimy z Mercedesem.
<laughs> Ale ty, pamiętaj, że ja robię te Audi pod drag, nie? Stricte, także u mnie dupa będzie leżeć, a przód będzie wisieć.
Dobrze, ja to szanuję nawet.
Zobaczymy.
Powiem ci, mam taką cichą nadzieję, że ten Mesiek mnie nie zawiedzie. Ba, i będę mógł go wykorzystać jako broń ukrytą na moim streamie.
No, Mesiu. O kurde, panie, broń ukryta? No boję się aż, kurde.
No, powiem ci, czasami przyjadą chłopaki takimi furami na takiego spocika. Aj, aj, aj.
No kurde, nie pogadasz wtedy, no nie pogadasz.
Gospodarza objechać tak przykro trochę.
<laughs> <laughs> Znaczy przykro to gospodarzowi, nie?
No właśnie, ty, gospodarza. No właśnie, ty może Oskar, ja ci przykrości robił nie będę.
Nie, spokojnie, nie martw się.
<laughs> Ja tu 1.9 TDI wsadzę.
<laughs> No to wtedy bym się czuł, że tak powiem, zgorszony, bo przecież 1.9 TDI to jest najmocniejszy silnik na świecie, stary, no. Kurde, no.
No, powiem ci, dłubniesz z 400 koni na nim.
No pff, i to bez zakucia.
<laughs> Mało takich jeździ po naszych tych?
Dobra. Masz to w Polsce?
Normalnie.
Kurde, czy lotkę a montujemy lotkę. To tylko waży 4 kg. A, jest jakiś tam czarny punkcik. O matko, to ma bodykit. O matko, to ma body... O, to ma bodykit.
Nie, nie zakładaj.
400 kilo, ja pizgam.
Będę żygał, będę żygał.
<laughs> Panie, weź mi stąd. Dobra, stary, bo ja już ogólnie robię tutaj rozpustę, bo już przeszedłem do sekcji tuning, bo już mam wszystko wymaksowane jak leci. Także...
Naciągnąłeś mnie na 36 tysiąców.
O kurde, no jakie się odwdzięczę. Rozliczymy się w naturze.
Damy rady. Dobrze. I teraz tuning. O Boże. To powiem ci, nie wiadomo w co ręce wsadzić.
Tuning. <laughs> Dobry mechanik to wie, w co ręce wsadzić.
<laughs> Smar! <laughs> Czekaj, kąt pochylenia kół.
No tak, prawdziwy facet nie boi się pobrudzić rąk. Właśnie.
Dokładnie.
Dobra. O matko, jak to było? Aha, to było tak, stabilizatory. Nie bierzcie przykładu ze mnie w 100%, jak układam auta pod drag, bo jeszcze się uczę, że tak powiem, do driftu mam zrobione na tip-top, ale jeżeli chodzi o drag, to jeszcze no niekoniecznie.
Trzeba porzeźbić. Tak czy siak to zawsze jest kwestia indywidualna.
No dokładnie, trzeba rzeźbić, trzeba. Tylko tyle co ze streamów pamiętam.
Będzie dół, to szpachla.
<laughs> Będzie pan zadowolony. Dobra, siła docisku.
Przychodzisz, a tam normalnie taki rydwan.
<laughs> O kurwa.
Czekaj, kąt, zbieżność.
Kurde, bo mi tutaj powiem ci, no już nie rośnie, że tak powiem.
Nie, tutaj nic zrobisz.
Ciśnienie hamowania może zmienimy? No nie, no już do setki to już mi to nie zmienia nic.
Spadochron zamontuj!
<laughs> Panie, pan nie wyhamujesz na końcu. Co pan? A jak tam u ciebie situation, confrontation wygląda?
Ustawiam sobie jeszcze przełożenia, ale to zaraz jak już wyjadę autem, sobie dokończę. No i w sumie to mam już praktycznie deficyt jego.
No to gitara.
Dobra, tył robimy w ten sposób. No już kurde, ja lepiej już tego nie zrobię. Wiem, że da się zrobić to lepiej, ale ja już tego niestety lepiej nie zrobię. Jedyne, co mogę zrobić jeszcze lepiej, to nakładanie kalkomanii. W to się pobawimy. A mianowicie wczytaj grupę motywów. No i robimy sobie coś takiego, tylko rozmiar zmniejszamy.
Dobra.
Okej, gitara. Obsrane Audi RS7 zrobione. Zrobione jest na drag, oklejone inwalidą, czyli jakby coś mi nie wyszło, to żeby nikt się do mnie przypadkiem nie przyczepił. Ej, ja ostatnio Urusa widziałem w Poznaniu. Boziu, jakie to jest piękne.
To jest bardzo ładne auto, ale jakby to powiedzieć, musi mieć swojego zwolennika, prawda?
Grubego Sebiksa. Nie no, żartuję.
Bo są osoby, które ten samochód krytykują ze względu na wygląd.
No ja właśnie go cenię ze względu na wygląd. To jest ładny SUV. Naprawdę, mi się podoba.
No nie poprę cię w 100%, bo są ładniejsze, ale ten ewidentnie akurat się nadaje do tego.
Dobra, to ja ci powiem tak. Zapraszam na pas startowy, tylko proszę nie zniszczyć niczego. O nie, ten idiota pewnie zniszczy. Na bank. O, dobra. On się będzie ze mną ustawiać. Na milion procent. Mówiłem, nie zniszcz niczego, to ba, wjechał jak do siebie.
Normalnie, bo pasu startowego miałem nie zniszczyć, a tu strefa driftu jest.
A no ta.
<laughs> Dobra.
<laughs> Czekaj, musimy poczekać, aż on odjedzie stąd.
Ej, co jest? Nie.
No, musielibyśmy sesję zmienić, ale to nie ma sensu.
Co? Poczekaj.
A, i wystartuję z nim.
Czekaj. Dobra, pierdziel się.
<laughs> Jaki troll, jaki oszukista. Dobra, to już zostań po tej stronie, po której jesteś.
Dobra.
<laughs>
Patrz, co? <laughs> Co? Czekaj szybko, bo mi miejsce zajmie. Oj, kurczę. Dobra, jest. Tylko powiedz, żebym równo stanął.
No.
O, chyba...
Dobra, jest git. O, dobra, stój tak, stój, jeszcze trochę przybliżę, poczekaj.
O, teraz.
O, chyba jest git, padem się zbliżyłem.
Dobra.
Dobra, powinno być ok. To teraz ja trąbię i później lecimy jeszcze drugi raz i ty będziesz trąbił.
Dobra.
Tylko żeby kurde było słychać, bo ten gnój...
Ta.
O, przestał, dziękuję. Dobra.
<laughs> Kolba bokiem wyszła, to przestał.
<laughs> Biedny Nissan. Przepraszam, czy tam Datsun, nie wiem co to jest.
Glas. Datsun chyba. Chociaż nie wiem, bo nie widzę, zasłaniasz.
No Nissan to Datsun, nie, ale dobra. Dobra, uwaga, słyszysz?
Tak.
Dobra, pięknie, to na trzeci, nie? Pa, jak go porobiłem.
Zmuliło mi, wiesz? Nie, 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 zmuliło mi znowu z tym biegiem, wiesz co? Powiem ci, ja coś mam ze sprzęgłem, ale to sobie zrobimy jeszcze raz.
Jasne. Dobra, dawaj, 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 szybko, szybko, cofaj się, cofaj się, bo on tam pojechał w piździe z daleko i mamy czas. Ona jest wolna, jeżeli chodzi o dragi. O, ukończono, nie złapiesz mnie, dostałem wyzwanie, w sumie się zgadza. Ona jest wolna, jeżeli chodzi o dragi. O!
Tak, no ale nie ma co oczekiwać od seryjnego silnika delikatnie dłubniętego, nie?
Ta, dokładnie. I tak zrobiłem co... No pa, wrócił, co za gnój.
Co za gość.
Dawaj, robimy dywersyfikację. Spierdzielamy stąd i wjedziemy tu za... No nie wiem, 2 minuty. Ja sobie idę pośmigać bokiem na przykład. <laughs> Widzicie teraz na odcinku...
To gdzie ty pojechałeś?
No tu jestem na tym.
No tam, dobra.
Teraz widzicie na odcinkach, jaki Oskar jest wredny tak naprawdę. Cały ja.
Tak, cała prawda o Oskarze. Drama incoming.
O, ta co robi bokiem!
Ale ja mam ten przód dźwignięty, on mi się podnosi.
Ej, właśnie, bo ja też chciałem tak zrobić na miękko, ale chyba mi coś nie wyszło, bo zbytnio się nie podnosi. A powinien. Ale te, jak ja rzucę nią bokiem, to ona normalnie dostaje... O, ADHD.
No widzę, właśnie to samo mam.
<laughs> Jak tak jadę, jak tak jadę normalnie, nie?
Nie, dźwiga ją.
I wcisnę gaz do dechy, to jest okej. Ale w momencie, kiedy jadę, zarzucę ręczny i wcisnę gaz do dechy, to normalnie momentalnie wyrzuca mnie na bok, nie?
Aj. To patrz. Teraz przyjechał się tu atencjować.
No. Kurde, no patrzcie na szkło chyba, wie, że nagrywamy. To teraz ja poprawię.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Dawaj, odliczaj, odliczaj, szybko.
Szybko, szybko, szybko.
Dawaj.
Grażyna, pakuj, pakuj manele, jedziemy na wczasy. Dawaj, raz. Dobra, czekaj, gotowy?
No. Ty ten co zrobił tej. No jedzie za nami. <laughs> Kuźwa.
Wyprzedza cię jeszcze.
<laughs> Dobra, ja się tu zatrzymuję na tym. Nara. No, no to po tej stronie.
To do tyłu teraz, na szybko.
<laughs> Ustawiamy się równo.
Czekaj. Dobra, to już...
Dawaj, jesteś równo?
Dobra, już na jednym tym.
Dobra, 3.
Dobra.
A dobra, ja odliczam. A.
Pa, porobi mnie, nie wierzę, spadaj dziadu! <laughs>
Tak, ziemię się już frajer, no.
Nie ma, nie ma! Pa, no nie ma!
I cyknął ubezpieczenie.
<laughs> Pa, co za gnój, no centymetry normalnie, centymetry, no. Długość mojej maski to się nie liczy. No dobra, teraz ty dyndasz, bo już nam kolega zniknął. Kurwa, zgas! <laughs> Nie, no shit!
Dobra, nie ma co, bo zaraz przyjedzie jeszcze raz.
<laughs> Co, cofamy? Ej, zobaczcie, ile na wstecznym dojadę.
Normalnie.
Ale rzuca na wstecznym, o, 125 na godzinę. O, ale fajnie strzela z wydechu przynajmniej. O kurde.
Tak, RS-ka na pewno.
No.
Świetne auto. Ja całe życie serduchem za Audi.
Ja też, kurde, no to jest... Cztery pierścienie robią wrażenie, nie? Dobra, to jeszcze raz odliczaj.
405 w środku. <laughs>
<laughs>
Dobra, idziemy?
No, dajesz. No nie, no czekaj, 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 czekaj. Znowu zgasł.
Przełącz z gazu na benzynę.
<laughs> Dobra, dobra.
Nie żałuj. Na materiałach żałujesz?
<laughs> To jeszcze raz.
<laughs> Dobra. Dobra, gotowy?
Jest, chyba. No, teraz wystartował. Nie, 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 nie wyprzedzisz mnie, nie, nie wyprzedź, do kuźwa mać! No ostatnie metry normalnie wyścigu tej.
<laughs>
O Jesus. No dobra, można powiedzieć, że mamy prawie identyczne auta, tylko zastanawiam się, jakie są różnice, nie?
No tak, no bo
Minimalne.
wiesz co, różnica nie jest na pewno wielka. U ciebie sprzęgło na Kevlar trzeba wrzucić, bo coś słabo ciągnie.
Ta, gaśnie za często to.
Ale powiem ci szczerze, bardzo, bardzo zbliżone są te parametry. Zresztą no są te same silniki, znaczy te same, inaczej, te same pojemności silników w serii, nie? Przed modzeniem.
No tak, tak, no tylko ty miałeś więcej mocy tam o 100 parę koni, nie?
Ty miałeś 560, ja miałem 640, dobrze mówię?
No, no to 100 koni równo.
No, także no
Nie, przepraszam, jakie 100 koni, kuźwa, 80.
80, no ale kalkulator musiałem wyłączyć. <laughs>
<laughs> Mi się głowa już przegrzewa, sorry.
Ten. No także spoko. A jeżeli chodzi o ten, to powiem ci, te auta nie nadają się do dragów. No nie nadają.
Nie, definitywnie. One się nie nadają... Kurde, no nie powiem tego, no do niczego. W sensie, ani nie podriftujesz, ani nie pojedziesz na drag. To taki daily.
I jeżeli chcesz kupić Audi lub Mercedesa, zastanów się poważnie.
Także co, na dzisiaj to by było już na tyle. Dzisiaj był ze mną Patryk aka Leonidas.
Sieman.
No, także no na razie jeszcze oczywiście będziecie pewnie chcieli filmy z panem Leonel i ja mam nadzieję, że tak będzie, bo mamy zamiar jeszcze coś więcej, że tak powiem, w współpracy nawiązywać i tak dalej, ale na chwilę dzisiejszą...
W sumie to na razie. <laughs> Pewnie. Zobacz, jak to miecie! Jak to miecie!
Jak co?
Jak to mioto! Miota tym jak szatan nie buja!
Mioto nim jak szatan. <laughs> Dobra, ale na chwilę dzisiejszą się z wami żegnam. Zostawcie jeszcze tylko łapkę w górę, jeżeli ktoś tego nie zrobił i subika, będę bardzo wdzięczny. Także dzięki za oglądanie.
Zostawcie suba.
Dokładnie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!
Siema.
What?